Oj, to się stanie, co? Oczywiście, że się stało właśnie. Oczywiście.
Oczywiście.
Dobra, drift
the drill.
Drift the drill! O, drillowcy!
O! No dobra.
Drillowcy!
Całkiem ładnie ta mapa wyglądała.
Sylo, ale to drift.
Drillowcy!
Sylo, ale to drift. Albo drill.
Ale to drift.
O Jezu, widziałem tą mapę, wiem, która to jest za mapa.
Dobra, jadę.
Tak lecimy w dół, nie?
Sentino leci, muszę przestawić playlistę dalej, no.
No. <laughs> Jak on ci leci w GTA ci leci?
O, dobra, No! Ej, co za minus mnożnik? O co tu chodzi?
Bo je...
No to jest drift, Sylo.
No bo to jest drift!
Bo i walnąłeś.
Masz nie uderzać.
Tutaj nie chodzi o to, kto pierwszy, tylko chodzi o to,
Dobra.
Tak.
żeby jak najlepszy wykręcić ten.
Znaczy pierwszy też ma dodatkowe punkty. No.
Tak. Myślę, że na tej mapie akurat nie bycie pierwszym to będzie okej.
dalej minusowe.
Ktoś ma swój samochód tu?
Ja mam.
Ja mam.
Ale to nie ma osiągów zmienionych.
Wow.
Entero ma, no, jest przy mnie, no.
Pocuszki. Dobra.
Nie wiedziałem, o co to chodzi, wtedy nie wiedziałem, że taki tryb jest z GTA.
No to przecież mówiliśmy o tym.
Sylo, Drift 30 razy.
Ej, to mi się podoba, to ja teraz będę jeździł elegancko, ja to jak prawdziwości, chłopie, całe kółeczko, pyk.
Jaki jest najwyższy mnożnik, bo nie pamiętam.
5.
5-0?
To lipa. X1000 można nawet zrobić.
O, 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 o,
<laughs> Co?
A ze zrespienie się są minusowe.
Tak?
No wypadłem, no poczekaj, zaraz ci powiem. Tak, ale niewiele, niewiele, niewiele. Ze 100 mi wzięło. Albo 5000? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Coś tam mogło zabrać, no.
Ale przy tych rurach będziecie robić drift, to macie plus 1000. Jak coś.
To prawda.
Ta, bo jest
Tak, perfekcyjny.
Ja jestem perfekcyjny ogólnie, ale...
Ta, niby ta.
O, Sylo tam mega drifta ciupnął.
No ja mówię, ja to jak bębką, chłopie, pod Lidlem. To samo.
O, jak w Lubaczowie pod Tesco.
To też taki wieżowiec.
No.
A, byłem, świadkiem.
Aż kurde, wypadłem.
Teraz może nie, ale umiecie auto zakręcić.
<laughs> Sylo, a zaprosisz nas jeszcze do siebie na futory?
Kółeczko ładne zrobić. Jak najbardziej, zawsze kiedy chcesz.
Kiedyś?
No ale to...
Byłeś u mnie jakiś czas temu, to wejść nie chciałeś na herbatkę. Nawet mamuśka powiedziała, chodź Piotruś, a ty nie.
<laughs> Byłem wtedy przejazdem tylko.
Tak powiedziała twoja mama?
No tak, nawet, ale wyszłaś specjalnie nawet po niego jeszcze, bo nie chciał iść.
Ja przejazdem tylko byłem, nie?
No ale było tak? Było.
Bo to było przecież tak, że ja w ogóle się dowiedziałem, że ty tam jesteś tak nagle.
Ja też nie wiedziałem, że ja tam będę.
No. Myśmy na szumach byli.
No szumach? No siumach.
No,
Nie, no to trzeba się zgadać.
No tak?
ale tak może wiesz, w lecie jakiś grill, co?
O, no.
Ciekawostka, jeszcze ani jednego dnia urlopu nie wziąłem w tym roku.
No.
Ja też nie. A nie, czekaj, ja wybrałem wszystkie ostatnio.
<laughs>
Poczekaj, stop, stop, stop.
Tak.
Ja ostatnio wszystkie wybrałem.
Nie, to jeszcze żadnego dnia urlopu nie wziąłem.
Jak? Nie, wyłączyło mi? Nie.
A tu Shepard ma przerobiony.
Dobra, teraz jest gigowy Tam jest teraz gigowy internet
Tak.
Też.
światłowodowy, Pietro.
Przecież ja miałem tam
Nice.
No.
większość samochód nowych.
Orange?
Tak.
Nawet w pewnym momencie myślałem, czy sobie nie zrobić takiej migracji trochę, że wiesz, chcę po prostu odpocząć sobie tam spokojnie.
No.
No, ja bym zrobił se na twoim miejscu.
No mógłbyś w sumie, to prawda.
No, też.
Oj, to drzewo?
Brzmi kusząco.
O, ludzie zrobił. Ty wszystko naraz zrobiłeś ludzie, czy nie?
Nie.
Nie, na dwa.
O! Nie!
Ja też na dwa.
O Boże, nie wiedziałem, że to jest meta.
Ja na raz.
Różowy strój se ustawiłem.
<laughs> Face to face queen. O, to ten! To jest face to face o Paxie. Nasza...
Jaki jest? Jaka była nazwa?
No, face to face queen, nasza księżniczka. Jedziemy.
Grali Wawerenta?
Patrz!
Co to jest za fura?
Po prawej stronie mamy nawet twój pałac. <laughs>
Faktycznie, piramidy.
Pałacz Paxa.
Pałac Paxa. Ale pała.
Pałacz Paxa.
Ale pałac.
Uuu.
Ale pała.
I nawet korona jest dla ciebie, Paksi.
I po co ci to?
No co?
No co?
No co?
Chcesz być czwarty i mieć pecha w wyścigu?
No co? Rzucasz się?
Ej, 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 nie fajnie.
No i co? No? Który jeszcze? Który jeszcze? Albo która nawet.
No ja, chodź.
No i jadę. No i mogłeś tego nie mówić.
Dobra. Okej.
Normalnie tak, o, patrz, Ola nie trafia w punkt.
<laughs>
Trafiłam.
Kurde, trafię, dostałem drugi raz motocykl, no nie. Wypadła?
A ja mam campervana!
Aha. Noż ty szmato.
Nie mam problemu. Czemu ty pohamowałeś?
Ty, a jak ja mam stąd wyjechać?
<laughs>
Ty, jak ja mam stąd wyjechać? Halo?
Jak spalisz szafkę, to wyjedziesz.
No, chyba trzeba, no.
No, chyba musisz palić efekt.
Tak, właśnie.
No niestety tak. Ale Pax, no wiadomo.
<laughs> Dobra.
I Paxa.
Kurwa, nie wjechałem w punkt! Co te punkty takie małe dzisiaj?
Dobrze, jak twój nos.
No i przerąbałem sobie teraz. Mówiłem.
Spoko, Shepard, jak coś ja jeszcze lawetę.
Ale to Ola mnie walnęła, a nie ty.
No ale ja ją nasłałem na ciebie.
<laughs>
Ola, jak się czujesz tak wykorzystywana przez Paxa?
Ja tu jestem strażą przednią księżniczki Paksowej.
Ona po prostu tu sprząta. A, ona po prostu tam sprząta, rozumiem.
Żeby
Jedzie przede mną i czyści frajer.
Pax miał czysty przejazd, nie?
Okej, a jak będziesz jechała przed Paxem, to też się skuncisz sama?
A, szybciej, szybciej, bo to frajer jakiś.
Tak.
Okej, dobra. Tak, tak. To szanuję nawet. Wypadłem znowu w tą dziurę.
Debil. Wiesz, że tam pełne W wystarczy? A nie ty jakieś dzikie robisz rzeczy na tych skokach.
Gdzie pełne W?
Nie wiem, po co ty zmieniasz tego.
Tam masz...
Ja lubię, żeby na przykład kogoś walnąć, bo ktoś tam miał.
Rozumiem.
Różnorodność to się nazywa, Pax.
Diversity.
No, bardzo ładnie.
O kurwa.
Patrz, patrz.
Tak to się nazywa.
Też.
Widzisz mnie? Widzisz? Patrz. O, tak lecisz, dobra? Następnym razem?
Nie.
Dobra.
Ja teraz polecę, o tak. O, Lisek zwolnił. No.
Nie, ten samochód po prostu tak jedzie.
A myślałem, że się spotkamy na wyskoku, ale...
Ja też!
On też!
O.
Dobra, ja do Oli. Kuncę cię.
Okej.
No nie! No i Pax Rax, no.
No to.
O, teraz nie chcę bić. Co tam?
Bez takich. Nie jesteśmy kolegami.
Okej. Dobra.
Tylko przyjaciółmi.
<laughs>
O.
Cześć.
Ale gówno.
Jak Lisek jest drugi, jak był trzeci?
No, bo ja jestem trzeci.
No bo ja dostałam gówno.
Bo ja jestem trzeci.
Mhm.
Ty, Pax ma zajebiście wolny samochód.
To prawda akurat.
To jedziemy go bić.
O, ale akurat tam słabo. Uciekł.
<coughs> O, dostałem kłada. Nieważne. Możesz jechać.
No jak ci pozwolił, jaki milutki.
Dzięki.
Hehehe, nie uderzyłaś mnie. <laughs> No nie, zesrałaś się w gacie.
Uderzyłam. Letko, letko cię tknęłam.
Nic mi nie zrobiłaś.
Pax jak cwaniak jeździ drugą stroną, żeby w nas nie wjeżdżać.
Jak?
No, on tak jeździ.
O co ci chodzi? Jak nie było nawet blisko <coughs> z kimś się puknąć tu.
Musisz zmienić. O, oj, oj, oj.
Dobra, dobra.
Oj, to tak, to nie. Dobra, jadę tam.
Oj, to tak.
Oj, to jest driftowóz?
Jadę tam. Tak. To jest driftowóz Paksik.
Nie.
Oj, to się stanie, co? Oczywiście, że się stało właśnie. Oczywiście.
A rzeczywiście.
<laughs> Oj, wypadłeś na ten okrąg? Oj. Musisz chyba F-kę przytrzymać, wiesz? I wtedy wyjeżdżasz.
O, ja wyjechałam.
No chyba muszę, no.
<laughs> O, cześć Pax.
Siema.
Oj, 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 nie tam.
Padała.
<laughs> Chyba wygrywam.
Co? No co?
Chyba wygrywam, wiesz?
Nieprawda.
A tu czym on jedzie? <laughs> Faktycznie jechał czymś szybkim.
Szybka fura.
Tak czułem, że będziesz chciał mi chuncić z tyłu tych szmutu.
Proste, że tak.
Proste.
Chodź tu.
Dobra, jadę wolę.
O! Faktycznie wjechał, ale... Nie kłamał.
Dobra, Lisek, Lisek.
Lisek, dawaj.
Łapię cię!
Nie wiem, kto kogo złapał.
No spikowałem specjalnie, tak maską.
No wydaje mi się, że bardziej Pax cię... A, w sumie tak, no, spikowałeś. No.
No specjalnie w dół, żeby go kipnąć.
A ja przyhamowałem.
<laughs> O no nie!
Nie. Się dziwnie zrespiło. Jedź w prawo! Ludzie są w prawo, nie widzisz?
Nie, ale o, zaraz pojedzie ktoś indziej inny. Oj. Ten lemierz z przodu faktycznie działa.
No dobra, działa.
Oj.
Wypadłaś? Może?
Tak.
To on ma rower, on ma rower, on ma rower. No nie! Jak to?
Nie trafiłem.
Chciałem.
Kolego, kolego.
Jadę se rowerkiem, siurururu.
Normalnie, skok.
Ale chłopco w choinkę walnął.
Przerobiony. Przerobiony. Nie no, przecież... <laughs> No tak.
No odbiła cię tak ładnie, no, no, no.
No prawda. Where is Pax?
Czemu ja jak Lisek jest pierwszy?
No, ty jesteś drugi, ja muszę się, wiesz, piąć po szczeblach.
O, no.
Wiesz jak jest. Ścieżkę kariery.
Ja za to dostaję całe gówno, jakie jest na tej mapie.
Ola, my też, spokojnie, tak.
Tak? Mhm.
No tak, no serio, dostałem jakiegoś Cadillaca starego.
Ona ma skaraba.
Kaskaraba dostałem też.
A ja mam żabę.
A nie. Żabę właśnie, nie skaraba, mi się pomyliło.
<laughs> Chodź tu!
Nie.
Uciekać!
Nie.
O, jakbyś tak bardziej tego kontrola tam.
Legal, no. Ło, ty już tu!
Jezus, aż szkoda, że nie wypada ten NPC z tego.
No.
Boże, przecież to byłoby tak dobre. <coughs> Także
Bo wiesz, Shepard, ja sobie jadę, nie robię żadnego błędu. Nie wypadam. A jestem 55 sekund za tobą, więc to niech świadczy o
No, Lisek skończył.
jesteś dokładnie zaraz.
tym, jakie gówno
Gdzie jest?
To samolot po teleporcie.
auta...
Aha, okej.
Jakie gówno auta dostaję. Ja jestem
Ale ja też.
I samolot do mety od razu, drugi, po drugim teleporcie.
cały ten za wami. Ja jestem całe
Dobrze.
Że nie da się zatrzymać?
okrążenie za wami.
Nie.
Masz szybsze, Boże święty, masz szybszego tego.
Dobra, to nie czekam. Hydrę mam.
Nie da się zatrzymać.
Raiju masz. Nie da się zatrzymać?
No to wjeżdżajcie im dupy, no co.
Nie.
Jak się nie da, kurwa, godzinę bym miał na zatrzymanie się jak coś.
Ale Lisek nie miał, kumasz, on tylko akurat W.
A, że do teleporta! No to do teleporta się da, ale mi chodzi
To czekać
Do
później, tak?
czy nie?
mety!
Nie. Ja mam 17 punkt, proszę cię.
Nie da się zatrzymać.
Jak ty chcesz do mety, jak w powietrzu się zatrzymać?
No, po prostu latać w boku, no.
No nie wiem, latać w kółko, kurwa, na przykład.
No.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.